Cześć, siemano, tu podkarpackie wykopki. Następny wypad. I znowu jesteśmy w
Piszczy.
w Biszczy, gdzie bida piszczy. Ostatnio byliśmy na Sylwestra, to trafiliśmy na lód, a teraz powtórka, ale już mamy pełne pole poszukiwań. Ograniczają nas tylko wodery, chyba że ściągniemy, kolego, co?
Jak uważasz? Ja idę w wodę.
Już się przełączę na drugą stronę. Patrzcie, jak pięknie. Mniej więcej wtedy przeszliśmy ten kawałek. A teraz pójdziemy w tamtą stronę. A może w tamtą stronę. Zobaczymy. Do zobaczyska w wodzie i przy lepszym sygnale. Heja. No i tradycyjnie kamerka. Będzie sygnał na żywo kopany. <clears throat> Kolego, postaraj się. Dzisiaj będziemy pewnie dalej kopać kapsle, bo jesteśmy... Kapsle kopiemy oczywiście z wyboru, bo Equinoxem da się to ominąć. Ale jeszcze liczymy na to, że między kapslami, że ktoś omijał, to może coś jeszcze zostać, bo co grubsze jest wyzbierane. No, jak tam ci idzie?
Jeden kapsel. Folia.
Folia. Jest kuleczka.
Dwa, cztery.
dwa, cztery. Mogło być złoto. No to dobra. Do, do następnego lepszego sygnału. Heja. No i sześć minut kopania. Jak tam, kolego?
Po trzech kapselkach.
Po trzech kapselkach.
Sztuczna biżuteria.
Yy,
Różaniec.
Jest. No brawo. Widzisz? Chociaż tutaj mieliśmy więcej lodu ostatnio. Tych kier, krów, krów było dużo, kry.
Mhm. Rób.
Eee, było tutaj gorzej chodzić. Tam mieliśmy bardziej czysto, ale jeszcze coś leżało. Brawo. Gratulation.
Dankeschön.
Dankeschön. Do zobaczenia za chwilę. I ciach. No to się dzieje, szalejesz.
Szalejesz.
Opowiadaj, kolego, co to jest?
Nie wiem, urwany jakiś łańcuszek.
Bransoletka.
Słodka. szesnaście biło.
Mówię, że ci się ciepło zrobiło, nie?
O, na chwilę mi mowę odjęło.
No niestety. Do przybliżenie.
Kolor jest, kolor się zgadza.
Kolor się zgadza, a jeszcze wytop nie ten.
Mhm.
Gratulation. Jak na razie. No masz dwa zero. Kapsli nie liczymy.
A sztuczne.
Dwa sztuczne, ale brawo.
I takie dosyć długie na rękę, nie?
Mhm. Tak.
Tak wygląda.
Może coś będzie dzisiaj jeszcze lepszego. Jeszcze raz. Gratulation. Ach.
Mm.
Mm. No, trafiłem depozyt. Przed chwileczką wykopałem dziesięć groszy. I teraz w jednym, za jednym kopnięciem mamy złotówkę i, i groszak. I jeszcze coś bije obok, czyli na pusto nie wrócę. Szukam dalej. Jak na razie miałem ten jeden depozyt. Tam jeszcze się tak jakieś dwadzieścia groszy trafiło, nie wiem, złoty pięćdziesiąt, złoty sześćdziesiąt wpadło. A i co? Kapsle, kapsle. I marzniemy w ręce. Nie wiem, czy się starzejemy. Kolega też sobie zrobił przerwę. Śmiga na plaży. Ogrzewamy się troszkę. Pogoda jest piękna. I liczymy, że coś ktoś ominął jeszcze. Do zobaczyska za chwilę. Ja robię przerwę. Przeszedłem. Zaraz wam pokażę. Przeszedłem stamtąd tutaj. Niestety w palce zimno. Ale kolega się nie poddaje. I on jest aż... aż tam. Przejdę do niego lądem. Zobaczę, co tam znalazł, zapytam. Muszę się ogrzać troszkę. Bez sukcesów. Jakiś tam może groszak był, jakieś kapsle. No to do zobaczyska za chwilę.
I myk, prawie doszedłem. Ach. Jak tam? Jak tam, kolego?
Jest szał.
Chwal się. A co to za taki wielki, wielki pieniądz?
Dwa euro.
Kurde, dziewięć złotych ponad. Prawie dycha.
Już nie dycha.
Wow. Jest gigant. O kurwa, nie wpadnę. Czekaj. Mega. A to jest nasz?
<laughs> Nie. Jeszcze nie.
A, a skąd to jest? Jest kraj?
Niemcy.
No i gitarzysko, gitara. A ty co? Jeszcze poza tym coś? Klepaki. Ja tam, ja powiem... Tutaj mam takie zjeżdżalnie. Ech, zmarzłem w palce, starzeję się. Ach, to nic. Mała rozgrzewka. I do zobaczenia. Chwal się, kolego, jaki sygnał?
Od, od dwóch do trzydziestu dwóch.
I za filety z piklinga, z cebulką w leju.
Cebulką.
A so...
Pingwina.
z pingwina. Warto, gratulation.
Dzięki.
Warto było tu przyjechać.
Na kolację jak znalazł.
Oczywiście, w domu byś tego nie wysiedział. O, kochani, sygnał dwadzieścia siedem i lecę do kolegi. Jest jakieś srebro. Zaraz wam pokażę. I myk, już jestem na miejscu.
Trochę wygła, może ją zahaczyłem.
No, wy, wygła lekko jest. Wygu, wygu, wygięta, tak?
Ale. Mhm. Ja widzę.
Daj tutaj bliżej, masz ekrana. Czekaj, niech się to... Dobra, to może ja będę. Gitara. Jest. Rejestracja w środku, punca. A to jest dzisiaj mistrz. Mistrz zalewu, zalewy. <laughs>
Idziemy następne ciągnąć.
Masz następną teraz?
Nie, idziemy, mówię.
A to, to pójdziemy tam z powrotem.
Po następny.
Tam został plecak z zawartością. Musimy...
Nie wróci.
go przypilnować. Dobra, heja. Jest. Kasa leży w trawie.
Jeszcze jeden gdzieś tu musi być.
Poczekaj, ja przyzumuję na ten pierwszy. O, jeden pieniążek tu leży. Dobra, weź tam tego, co już go widać. O, to, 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 to. Ile jest? Dwie dychy.
dwadzieścia. Jest. Nówka.
A to drugie?
A drugi to jakby pięćdziesiąt. Może złoty.
No dawaj, zaraz. Na żywo. Co w trawie piszczy? W biszczy. Tutaj, <clears throat> żeby sobie pokopać,
Nie, to, to już się zmieniło.
trzeba mieć pozwolenie. Chyba jedyny taki zalew, prawda? Co żeśmy jeździli. Jakoś tak. Potrzeba mieć zezwolenie, pozwolenie, ale mamy, więc jeździmy. A my idziemy w, w stronę tamtą. Nie wiem, czy to północ, południe, ani w stronę słońca. Hej. No i co tam, kolego, powiedz? Już wiem, dlaczego idziesz pierwszy.
No właśnie, a ty mi każesz w zimnej wodzie.
Jest. Ile?
Dycha.
dziesięć groszy. Mm, dobra. Idziemy. Ale i, w... i to no, nowica. Dobra, idziemy, patrzymy pod nogi. Może tu się opłaci. Dym, dym, dym. Kończymy. Pochodziliśmy. O, i tam. I stamtąd wracaliśmy, co było dwa euro z końca. I nic, i nic ciekawego. Tam dwuja była po drodze. Szał. A teraz zrobimy podsumowanko. Tutaj jest taka ławeczka. A na tej ławeczce kręciliśmy teledysk. Była reklama naszego. Była.
Teraz idziemy zrobić kolejną część Matrixa.
O. Może gdzieś tu ten Neo leży jeszcze. Eee, no to Link do teledysku będzie u góry. A my zaczynamy z podsumowankiem. Dawaj kolego, syp, sypaj, sypaj.
Nie, no trzeba ostrożnie, bo jest
Dużo mówisz?
dużo, tylko wyleci.
Dobra, to wysypiemy i zaraz pokażemy. Tak jak... <laughs> Dobra.
Dobra, poślizg wpadł.
Z... Jest trochę tego.
Śmiecia.
Śmiecia jest. Najpierw śmieci, kolego, oj, Matrixy.
A, jeszcze moneta.
Łoko... O, tu jest, no. Dwie dychy jeszcze. Łokocimy. Yy, perły. Tutaj kawałek. Kawałek miedziuchy masz.
Osiąc lat, coś w tym stylu.
No, mosiądz miedź.
No tu podpowiadają.
O, spróbuj ponownie, ale my chyba tutaj już przyjedziemy dopiero w sezonie. I z takich udanych, yy, lepszych sygnałków to masz z polskiej monety ile?
Ponad pięć.
Ponad pięć i dwa pornusy, tak?
Dwa eurusy.
No, dwa eurusy niemieckie. Mówię, że niemieckie pornusy masz. Czyli koło dychy, no bardzo ładnie. Plus chyba nie nagrywany. Aha, teraz to jest to, co teraz pod koniec.
Koniec. Sztuczny.
Eee, kolczyk. Medalik chyba ten też nie był nagrywany. Też teraz pod koniec, tak?
Mhm. No ładny, nie? Ładny, tylko też sztuczny.
Ale ja byłem daleko od ciebie, no. Dosyć gruby taki. No ładny. Eee, sztuczny różaniec. Sztuczna ta bransoletka. No i najpiękniejsze, najprawdziwsze z prawdziwych srebrna obrączka. Jest. Gratulation. O, tutaj nawet będzie widać dziewięć dwa pięć. No dobra. Gratulation, bardzo ładnie. Ja dzisiaj tak, e, ścieżka kapsli, zrywek i, i, i właściwie nic ciekawego nie było. Plus mam zło, trzy złote, no coś koło trzy, tu dwa dalej, tu trzy w pamięci, tu ponad, ponad lub około cztery złote.
<laughs> Orzeł jesteś.
Orzeł. To tyle na dzisiaj. Łapkujcie, subskrybujcie i heja. Do usłyszenia. Za niedługo promocja na sita, więc w kontakcie.